Siemanko. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci aktualny skład mojego portfela inwestycyjnego. Zobaczysz, jakie dokładnie mam spółki, jaka jest ich waga w portfelu, jaka jest stopa zwrotu od stycznia, no i ile realnie udało się zarobić. A przede wszystkim opowiem, dlaczego akurat te spółki, a nie inne. Będzie coś o Text, będzie o UiPath, no i coś o diagnostyce. I oczywiście kilka słów o tym, jak podchodzę do inwestowania długoterminowego. No a teraz standardowa prośba. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, kliknij suba i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych raportów. A jeśli chcesz zobaczyć, jak wyglądają nasze finanse domowe, czyli zarobki, wydatki i stopa oszczędności, to raport o dochodach i kosztach za lipiec jest już na kanale. Oczywiście za wcześniejsze miesiące także. Jeszcze krótki disclaimer. Ten film prezentuje moje podejście do inwestowania i skład mojego portfela, ale nie są to rekomendacje inwestycyjne. Dobra, to przechodzimy do liczb. Portfel na starcie roku miał wartość 123 487 zł. Od stycznia do dzisiaj, czyli do 22 sierpnia, wpłaciłem 33 248 zł. W tym tylko w sierpniu 3379 zł. W tym roku nie wszystkie miesiące były z dywidendami, ale w sumie na dzień dzisiejszy mam już prawie 1900 zł z dywidend, z czego tylko w sierpniu wpadło ponad 1200 zł zaliczki na dywidendę od Text. Wiadomo, to nie są jeszcze kwoty, które pozwalają mówić o pasywnym dochodzie w takim prawdziwym sensie, ale jak ze wszystkim, step by step. Systematycznie dokładam akcje i wiem, że z czasem te wypłaty będą rosły. Na dzień dzisiejszy wartość portfela to 177 500 zł. Stopa zwrotu od początku roku 16,82%. W ujęciu wartościowym daje to 20 765 zł zysku. Jak sobie porównamy do stopy zwrotu z WIG20, to jesteśmy sporo niżej. Ale oczywiście wynika to ze składu portfela, gdzie prawie 40% stanowi fundusz konserwatywny Goldman Sachs, który jest funduszem pieniężnym, więc w zasadzie bez sensu porównywać te stopy zwrotu. Wrzucam jednak taką dygresję tak na wszelki wypadek, bo pewnie pojawią się komentarze typu: a wrzuciłbyś to na ETF WIG20 i miałbyś więcej. No miałbym więcej. I większe ryzyko na portfelu. Ten fundusz ma właśnie taką funkcję, że stanowi swego rodzaju element bezpieczeństwa. Jak już jesteśmy przy moim funduszu konserwatywnym, to teraz możemy płynnie przejść do całego portfela. Na pierwszym miejscu właśnie wspomniany Goldman Sachs konserwatywny. Stanowi on 37% całości. Jest to fundusz rynku pieniężnego, mocno konserwatywna część portfela.
Na drugim miejscu Text. Stanowi on 29% w całości portfela. Na trzecim Diagnostyka 20%. Potem UiPath z udziałem 5,5%, no i mniejsze pozycje. Kruk, Novo Nordisk, kilka spółek z obszaru AI takich jak Tempus AI, SoundHound, Innoviz Technologies, no i SMR. Zatrzymajmy się na chwilę przy Diagnostyce, bo kurs przekroczył już 200 zł, dokładnie 206 zł z groszami. To jest świetny wynik i kolejny dowód, że to super spółka długoterminowa. Sektor medyczny ma stabilny popyt niezależnie od koniunktury, a sama diagnostyka rośnie, zarabia i dzieli się wynikami z akcjonariuszami. Dla mnie to spółka, której nie ruszam, niech sobie spokojnie pracuje i buduje wartość. Jedynie co mogę tutaj zrobić, to dokupywać. I to nawet nie na korektach, bo jak widzicie na wykresie, jakiejś większej korekty to tutaj nie było dawno. Po prostu patrząc long term i pod kątem total return, czyli uwzględniając zarówno kwestię wzrostu wartości akcji, jak i dywidendy, to chciałbym mieć coraz większą ekspozycję na tą spółkę. No i teraz Text, bo tu naprawdę dużo się dzieje. Jak już mówiłem, w sierpniu dostałem zaliczkową dywidendę, ponad 1200 zł. To razem z wcześniejszymi wypłatami daje mi prawie 1900 zł z dywidend w tym roku. Czy to dużo? Nie, jeszcze nie. Ale ja traktuję to jak cegiełki, które dokładam rok po roku. Za 5 czy 10 lat te dywidendy mogą wyglądać zupełnie inaczej. A oprócz dywidendy, Text w sierpniu ogłosił nowy cennik i mocno podkreślił, że idzie w stronę AI. Nowy produkt Text App łączy wszystkie dotychczasowe narzędzia takie jak Live Chat, Helpdesk, Chatbot z nowymi funkcjonalnościami jak Team Chat i Workflows. W praktyce to krok w stronę platformy all-in-one do obsługi klienta i automatyzacji. A w tle tego wszystkiego mocna implementacja sztucznej inteligencji. Dla mnie jako inwestora to jasny sygnał, że spółka nie stoi w miejscu, tylko rozwija się zgodnie z globalnym trendem. Oczywiście nie wszyscy są hura optymistyczni. Na początku sierpnia mBank obniżył rekomendację dla Text z kupuj do trzymaj i obniżył cenę docelową do 64 zł z wcześniejszych 81. W raporcie napisali, że migracja na nową platformę ma duże szanse powodzenia, ale okres przejściowy będzie trudny. Będą wyzwania wykonawcze i strukturalne, które mogą negatywnie odbić się na wynikach krótkoterminowych i średnioterminowych. Dla mnie jako inwestora długoterminowego taki komunikat brzmi mniej więcej tak. W długim terminie spółka będzie znacznie wyżej, ale w krótkim mogą być turbulencje. I szczerze zgadzam się z tym. Moim zdaniem to jest właśnie dobry czas na akumulację.
Nie sugeruję się zbytnio rekomendacjami analityków, bo to nie jest żaden wyznacznik, ale w tym przypadku ich zdanie pokrywa się z moim. Mogą być problemy przy wdrożeniu nowego cennika, kurs może się szarpać, ale strategicznie kierunek w stronę produktu all-in-one i AI to jest właściwy krok. Dlatego kupuję Text. Nie tylko dla dywidendy, ale dla tego, co spółka robi w rozwoju produktów. Wierzę, że w długim terminie to przyniesie wartość. Drugi zakup w sierpniu to UiPath. Kurs zszedł znowu poniżej 11 dolarów i dla mnie to są dobre poziomy do dokładania w długim terminie. Jest to lider w Robotic Process Automation. Jeszcze parę lat temu chodziło głównie o roboty, które klikały w systemach zamiast człowieka. Dzisiaj jest to już coś dużo większego. Inteligentne systemy, które integrują się z innymi narzędziami, analizują dane i podejmują decyzje. I to wszystko idzie w stronę sztucznej inteligencji. UiPath ma stabilny cash flow operacyjny, czyli spółka generuje gotówkę, a nie tylko obietnice. Przychody rosną, koszty są pod kontrolą, a fundamenty wyglądają zdrowo. Dla mnie to spółka, która ma szansę stać się jednym z głównych graczy w obszarze automatyzacji w erze AI. Dlatego dokupuję wtedy, gdy kurs jest nisko. Nie patrzę na to, co będzie w kolejnym kwartale, patrzę na to, gdzie ta spółka może być za 5 czy 10 lat. I tu wracam do mojej strategii, kupując Text czy UiPath. System mam takie założenie, że wszystkie spółki SaaSowe czy software'owe będą coraz mocniej implementować sztuczną inteligencję do swoich produktów. To jest nieuniknione. I dla większości z nich będzie to szansa, nie zagrożenie. Ja liczę na to, że Text i UiPath wykorzystają te szanse i będą dzięki temu rosnąć. Na koniec kilka słów o podejściu do całego portfela. Mam w nim stabilne filary, takie jak Goldman Sachs konserwatywny, Diagnostyka, Novo Nordisk, Kruk, które stanowią ponad 58% całego portfela. Do tego bardziej rozwojowe pozycje. UiPath, Text, małe spółki AI i SMR. No i wszystko w ramach IKE, IKZE i PPE, żeby optymalizować to podatkowo. Mam również obligacje, w tym obligacje 800+, które są bezpieczną częścią portfela. I to wszystko razem tworzy całość, która daje mi spokój i perspektywę długoterminowego wzrostu. Podsumowując, portfel na dzień 22 sierpnia wart jest 177 500 zł. Stopa zwrotu 16,82%, czyli 20 765 zł na plusie od początku roku. W tym roku z dywidend mam prawie 1900 zł, z czego w sierpniu ponad 1200 zł z Text. Dokupiłem Text i UiPath, bo obie spółki idą w stronę AI i wierzę, że wykorzystają ten trend, a mają na czym budować. To tyle na dzisiaj. Subskrybuj kanał, zostaw lajka, napisz w komentarzu, co sądzisz o Text i UiPath. Czy też widzisz w nich potencjał długoterminowy, czy raczej wolisz inne spółki z obszaru AI? Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym raporcie.